Siema, z tej strony FairStone, a dziś chciałbym nakręcić dla was takiego króciutkiego audiovloga, na którym powiem wam o moim świeżo założonym kanale. Będzie to kanał, na którym będę kręcił let's playe. No. <laughs> Filmy na pewno nie będą pojawiały się jakoś regularnie, według zasady, tylko wtedy, kiedy będę miał czas. Ale myślę, że będę łapał czas dosyć dobrze, więc nie będziecie <clears throat> musieli długo czekać na film. Przepraszam za mój głos, ale jestem troszkę chory jakby. No ale nieważne. No dobra. No i to w sumie nie wiem. To by było chyba na tyle. Wiem, króciutki filmik. Ale myślę, że starczy. Jeszcze chciałem powiedzieć, że let's play akurat nie konkretnie będą z Minecrafta, ale możliwe, że jakieś seria na specjalnych modyfikacjach, albo może się pokazać też Minecraft fabuła. No więc są różne opcje i mam wiele pomysłów, więc myślę, że będzie ciekawie. No to koniec tego krótkiego filmiku. Cześć i na razie.